W wielu mitologiach góry mają bardzo ważne znaczenie. Są kryjówkami bogów, legowiskami tajemniczych stworzeń, a podczas ich istnienia przez oś czasu przewija się wiele wydarzeń, w których odgrywają mniej lub bardziej znaczącą rolę. Tak też jest w legendarium Tolkiena. Hej, witajcie, ja jestem Elan Enisz z kanału Fantastyka na Okrągło. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o historii według mnie najciekawszych i nie ma co ukrywać najważniejszych gór w całym tolkienowskim uniwersum, czyli Gór Mglistych. Tymczasem nie przedłużam na wstępie i zajmijmy się, czym te Góry Mgliste naprawdę były. Góry Mgliste z Sindarinu Hithaeglir to pasmo górskie, które oddzielały znajdujący się na zachodzie Eriador od wschodniego Rhovanionu lub jak kto woli zachodniej części Palisoru. Na południu gór znajduje się region zwany Calenardonem, którego w trzeciej erze wy bardziej kojarzycie pod nazwą Rohan. Tam też na północy części tego obszaru znajduje się Isengard i mniej więcej od tego oto punktu na południu rozpoczynają się Góry Mgliste. Ciągną się one daleko na północ, gdzie to kończą się niedaleko pustkowia Forodwaith, a dokładnie na punkcie znanym jako Góra Gundabad, chociaż wielu uważa Góry Angmaru za przedłużenie Gór Mglistych, ciągnące się na północny zachód. Przez ten szlak przebiegają dwie znane przełęcze, Wysoka Przełęcz oraz Przełęcz Czerwonego Rogu. A więc kiedy Arda powstała, Hithaeglir został ukształcony przez Aulego, kowala Valarów, jako niski szlak górski. W dawnych dniach po zniszczeniu Almarenu Morgoth postanowił utrudnić polowania Valarowi Oromemu. Wypiętrzył więc ten górski pas, by przeprawa nie stanowiła do najłatwiejszych rzeczy. Tak też góry te zostały napełnione jego plugawą mocą i złe moce się tam od teraz czaiły. Żyły tam właśnie nienazwane przerazy, ale nie wiadomo, czy po wypaczeniu tych gór przez Morgotha te pradawne istoty zasiedliły fundamenty ziemi, czy też były tam zawsze, a moc Melkora je uaktywniła. Podczas wielkiej wędrówki elfów Orome musiał przyprowadzić Waniarów, Noldorów i Neliarów przez Hithaeglir, a było to trudne wyzwanie, gdyż jak powiedziałem wcześniej, przeprawa przez te góry nie należała do łatwych. Wiadomo, że wtedy część Neliarów oddzieliła się, tworząc państwa leśnych elfów w Wielkim Zielonym Lesie oraz kraj Nandorów, Loriland, późniejsze Lothlorien.
Jednak główna część całej wędrówki nadal była skora do podróży do Amanu, a więc Orome znalazł wkrótce tak zwaną Wysoką Przełęcz i przeprowadził przez nią elfów. W późniejszych latach, po zachodniej stronie tej przełęczy, Elrond Półelf założy Imladris, zwane Rivendell. Niedługo po przebudzeniu elfów przebudzili się również krasnoludowie. Jedynym z ojców krasnoludów, który przebudził się w Górach Mglistych, był Durin Pierwszy. Przebudzony został pod górą Gundabad, która dla rodu Durina od teraz będzie świętym miejscem. Podążał on na południe wśród szlaku Gór Mglistych, nazywając nowe doliny i wzgórza, aż dotarł do jeziora Kheled-zâram, znanego o wiele lepiej jako Mirrormere. Gdy wejrzał w jezioro, zobaczył odbicie siedmiu gwiazd, które układały się niby w koronę na jego głowie. Uznał to za znak, a więc w znajdujących się niedaleko jaskiniach szczytów Celebdilu, Fanuidholu i Caradrasu zbudował królestwo Khazad-dûm, które w późniejszych wiekach znane będzie jako Moria. Do Durina dołączyło wielu innych krasnoludów z wschodnich i zachodnich plemion. To wytłumacza, dlaczego oni mogli stworzyć społeczność i ustanowić królestwo oraz to, jak ród Durina mógł się rozwinąć. Tolkien co prawda nie był zadowolony z tego tłumaczenia i pisał, że prawdopodobnie Aule ukrył w skałach i przebudził innych krasnoludów niedaleko ojców tej rasy, dzięki czemu krasnoludy mogły się cieszyć w miarę normalnym wzrostem populacji. Przed rokiem tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym lat drzew w nieznanym okresie grupa Nandorów dowodzona przez Denethora Pierwszego, elfa, przeszła przez Góry Mgliste i zamieszkała w Beleriandzie, osiadając w krainie Ossiriand. Między rokiem pierwszym a dwieście sześćdziesiątym drugim pierwszej ery ludzie, a dokładnie Edainowie, wyruszyli trzema hufcami z Hildorien, obawiając się Morgotha. Pierwsze dwa hufce, czyli ród Beora oraz następnie ród Hadora, przeszły przez Góry Mgliste. Natomiast trzeci hufiec, rodu Halety, przeszedł niedaleko Gór Białych, Ered Nimrais. Prawdopodobnie podróżowali miejscem w trzeciej erze znanym jako Wrota Rohanu, pomiędzy Górami Mglistymi a Górami Białymi. W czterysta pięćdziesiątym piątym roku pierwszej ery Easterlingowie po raz pierwszy wkroczyli do Beleriandu jako tajemni szpiedzy Morgotha. Między innymi były to rody Bura i Ulfanga. Podczas tej długiej drogi na zachodnie ziemie tak dużą grupą jest to praktycznie pewne, iż musieli oni się przeprawić przez Góry Mgliste.
Po upadku Morgotha w Wojnie Gniewu większość plugastw zbiegło z dawnych ziem Angbandu. Tak też od początku drugiej ery w Górach Mglistych zamieszkali orkowie w ogromnych ilościach. Zasiedlili oni przede wszystkim tereny na północ od Morii, która w tej erze zyskała wielką sławę. Z racji, iż Beleriand został zatopiony, wiele krasnoludów uciekło z Ered Luin właśnie do Khazad-dûm. Na przełomie pierwszej i drugiej ery po raz pierwszy nastał tak zwany cykl odrodzenia, bowiem narodził się kolejny król tego państwa krasnoludów, zwany Durinem drugim. Krasnoludowie bowiem wierzyli, iż Durin Nieśmiertelny powracał do nich za pośrednictwem swoich potomków. I tak też wszyscy władcy o tym imieniu byli uznawani za przypadek tego fenomenu. Wtedy krasnoludy zasłynęły z wydobywania mitrilu, a dobre relacje mieli z elfami ze wschodniego Lothlorien i zachodniego Eregionu. Wiemy, że Celebrimbor, elf z Holinu, i Narvi, krasnolud z Khazad-dûm, wykuli drzwi Khazad-dûm u zachodnich wrót Morii. Kiedy to Sauron pod mianem wysłannika Valarów Annatara przybył do elfów Noldorów mieszkających w Eregionie, w salach krasnoludów rządził wtedy Durin trzeci. Wtedy też przez bractwo Gwaith i Mirdain zostały wykute pierścienie władzy na polecenie Annatara. Tutaj są dwie wersje. Pierwsza jest taka, iż to elfowie darowali wszystkim siedmiu władcom krasnoludów owe pierścienie. Druga natomiast, iż zrobił to Sauron w rzekomym akcie dobrej woli, którego ostatecznym zamierzeniem było zdominowanie krasnoludzkich plemion. Niezależnie od tych wersji, mniej więcej w tym okresie wybuchła wojna, kiedy to Sauron pozyskał pierścienie, wykute oryginalnie z jego polecenia. Wtedy to zaatakowane zostało Ost-in-Edhil, a wsparcia udzielił Eregiończykom Durin trzeci wraz z elfami z Lothlorien, którzy przeszli przez znajdującą się w obrębie Królestwa Krasnoludów przełęcz Czerwonego Rogu. Bitwa jednak była przegrana, a twierdza runęła i sam Celebrimbor zginął, będąc skazany na tortury. Wtedy to też elfowie wycofali się z Elrondem na północ, gdzie założyli Imladris, zwany Rivendell. Krasnoludowie zaś wycofali się do Khazad-dûm, których bram nie można było sforsować, bowiem broniło je zaklęcie. Sauron udał się więc na dalszy podbój Eriadoru i całego Śródziemia. Prawdopodobnie w ten czas, na rozkaz Czarnego Władcy, orkowie zajęli górę Gundabad.
Podczas wojny Ostatniego Sojuszu plemię Durina pomogło Ostatniemu Sojuszowi w pokonaniu sił Wschodu. W trzeciej erze o Khazad-dûm pojawia się pierwsza wzmianka w tysiąc trzystym roku tej oto ery, gdyż wtedy orkowie, którzy mnożyli się przez całą drugą erę w Górach Mglistych, zaczynają być zagrożeniem dla krasnoludów. Wtedy też Sauron odzyskuje coraz bardziej swoją siłę, gdyż oficjalnie powracają upiory pierścienia, a jeden z nich zakłada królestwo na północy, Angmar, w którym to pod wodzą owego upiora zbierają się wszelkie złe byty północy. Również na polecenie Czarnoksiężnika orkowie ponownie zajęli Gundabad, święte miejsce krasnoludów, z którym plugastwa będą teraz o wiele bardziej powiązani. Około roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego Angmar poniósł druzgocącą porażkę. Wtedy też zostało zniszczone Carn Dum, a lud Angmaru nie zaistniał już ponownie. Nie minęło wiele lat od tego zwycięstwa Zachodu, kiedy to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku krasnoludy spotkała klęska, bowiem kopiąc głębiej i głębiej w poszukiwaniu Mitrilu, obudzili oni przedwiecznego demona, dawnego sługę Morgotha, Balroga. Ów Balrog zabił wtedy króla Durina szóstego, przez co zyskał nazwę Zguba Durina, a po roku również jego syna, Naina pierwszego. Wtedy to krasnoludy zostały zmuszone do opuszczenia królestwa Khazad-dûm, które od teraz zwane będzie Morią, czyli czarną dziurą. Plemię Durina zawędrowało na północ, ale to nie jest już częścią tej historii. Wtedy też Sauron wysłał do Morii swe sługi. Tak więc jaskinie te zostały teraz ponownie zasiedlone przez orków, trole, a i nienazwane przerazy i inne plugastwa żyjące poniżej fundacji kamienia, które stały się o wiele bardziej uaktywnione. Wtedy też najpewniej wody Sirannonu zostały zatamowane, a w mętnym mułowisku przy zachodnim wejściu do Morii pojawił się czatownik z wody, będący najpewniej jednym z przedstawicieli wymienionych przed chwilą pradawnych stworzeń. W dwa tysiące pięćset dziewiątym roku Celebriana, żona Elronda, która przejeżdżała przez przełęcz Czerwonego Rogu, została pojmana przez orków. Jednak później została odbita przez jej synów Eladana i Elrohira. Natomiast podczas trwania dwa tysiące pięćset dziesiątego roku trzeciej ery na rzecz Mordoru orkowie z Gór Mglistych najeżdżają wraz z plemionami Balków armię Gondoru na polach Celebrantu. Gdy z góry Gram wyruszyły szeregi orków pod wodzą Golfimbula na Eriador, mimo oporu strażników udało im się zajść do Shire'u. Tam jednak ponieśli klęskę ze strony hobbitów dowodzonych przez Bandobrasa Tuka.
Od czasu wygnania z Morii krasnoludom nie powiodło się jednak na północy, więc osiedlili się na wzgórzach Dunlandu. Jednak kuszony swoim pierścieniem lub smoczą chorobą, król krasnoludów Thror postanowił powrócić do dawnego królestwa w roku dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiątym. Wyruszył więc na tą szaleńczą wyprawę wraz ze swoim druhem Narem, który starał się odwieść króla od tego zamysłu, jednak się to nie udało. Kiedy przybyli do bram, stały otwarte, a więc Thror butnie wszedł do dawnych sal Morii, tak jak zrobiłby to każdy władca, który odzyskał swoje miano. Nar zaś pozostał na zewnątrz przez kilka następnych dni, dopóki nie obudziły go krzyki i dźwięk rogu. Nar ujrzał ciało Throra pozbawione głowy, bowiem zabili go orkowie, a na czele ich wódz, Azog. On to pozwolił Narowi żyć, by ten mógł przekazać innym informacje reszcie. Gdy poinformował on Thraina, syna Throra, o tej tragedii, Thrain rozesłał słowo do wszystkich plemion krasnoludów. Po trzech latach armia była gotowa, by rozpocząć wojnę. Wojnę krasnoludów z orkami. Ta armia od góry Gundabad po pola Gladden niszczyła każdą orkowską warownię po drodze, aż do Azanulbizar. Tam, pod bramami Morii, stoczyła się decydująca bitwa wojny krasnoludów z orkami. Wtedy to Azog zabił Naina z Żelaznych Wzgórz, który to jednak został pomszczony przez jego syna Daina, który to ściął wodza Gór Mglistych, a następnie upokorzył go tak jak on Throra trzy lata wcześniej. Krasnoludy jednak bały się wejść do Morii po tym druzgocącym zwycięstwie, gdyż widziały zgubę Durina, czyhającego nadal wśród czarnych czeluści dawnego Khazad-dûm. Wiele z orków uciekło wtedy na południe z Gór Mglistych w stronę Gór Białych. W dwa tysiące dziewięćset dwunastym Arador pierwszy, dziadek Aragorna, zginął zabity przez trolla wzgórzowego w Ettenmoors. Kiedy to jego syn, Arathorn drugi, zginął trafiony orkowską strzałą w oko w dwa tysiące dziewięćset trzydziestym trzecim. Gdy Thorin Dębowa Tarcza wyruszył wraz ze swoją kompanią w dwa tysiące dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, w drodze przez Góry Mgliste zostali schwytani przez niejakiego Wielkiego Goblina w mieście Goblinów. Wtedy to zginął Wielki Goblin, a następnie został ohańbiony Biały Warg, przez co zjednoczone siły orków i wilków z Gór Mglistych wyruszyły, zbierając się w Gundabadzie, a następnie obierając kierunek na Erebor, który to został rychło odzyskany przez krasnoludy. Tam orkowie ponieśli ogromną stratę, gdyż jedna trzecia goblińskich wojaków z Gór Mglistych poniosła śmierć.
Po tym wydarzeniu Beorningowie, pod wodzą Beorna, a następnie Grimbeorna, strzegli przejść w Górach Mglistych, zabijając wszelkie gobliny, jakie mogły zmącić spokój w tych obszarach. W dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym ekspedycja Balina ruszyła do Morii w celu zasiedlenia jej od nowa. Balin mógł się zaszczycić tytułem władcy tego pradawnego miejsca. Jednak pewnego dnia krasnolud został ustrzelony przez orka nad jeziorem Mirrormere. I mimo iż przeżył, to nękani przez orków i czatownika z wody krasnoludy nie wytrzymały. Chociaż kompania Balina, która liczyła maksymalnie kilkaset krasnoludów, trzymała się przez pięć lat. Podczas początków wojny o pierścień Saruman zaczął spoufalać się z dzikimi ludźmi z Dunlandu, a także współpracować z orkami z Gór Mglistych. Wtedy też w sekrecie zaczął tworzyć armię i rozmnażać własne pomioty Uruk-hai i półorków. trzy tysiące osiemnastego roku drużyna pierścienia została uformowana w Rivendell. Tam też wyruszyła na północ i chciała się przeprawić przez przełęcz Czerwonego Rogu pod górą Caradhras. Jednak silna burza powstrzymała drużynę od przeprawienia się tą ścieżką. Ostatecznie udali się oni przez Morię, gdzie u wrót zachodnich napadł ich czatownik z wody. Udało im się jednak uciec, ale czatownik zatrzasnął drzwi Durina, więc nie było odwrotu. Po dwóch dniach zostali znalezieni przez orków w sali Mazarbul. Orkowie wycofali się, gdyż nadszedł Balrog, zguba Durina, który zmierzył się z Gandalfem i razem z nim spadł w czeluść Morii. Spadli do jeziora, a następnie wspinali się po nieskończonych schodach na szczyt Zirak-Zigil, gdzie demon Morgotha został ostatecznie pokonany przez czarodzieja. W tym czasie drużyna uciekła z Khazad-dûm, lecz wiadomo, że gdy zmierzała do Lothlorien, orkowie z Morii wciąż gonili ich w liczbie przynajmniej setki. Gandalf niedługo później został przywrócony do życia, a z gór mglistych odprawiły go orły. Kiedy Frodo znajdował się na Amon Hen, wzgórzu widzenia, widział orków w tych oto górach, którzy, których ilość wydawała się być wielka, a doliny Anduiny płonęły, jednak nie jest to wiadome, czy było to za sprawą orków z gór mglistych, czy też orków z Dol Guldur. Kiedy nastała czwarta era, w górach mglistych pozostali nieliczni orkowie, którzy i tak byli tępieni przez Zjednoczone Królestwo oraz krasnoludy, które odzyskały Gundabad oraz Morię za sprawą ostatniego Durina siódmego. To wszystko, co przygotowałem dla Was w ramach tego materiału. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, by kanał mógł się rozwijać. A tymczasem dzięki Wam za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!